Ale jeżeli mówimy o e, zrównoważonym rozwoju, no nie można ominąć e, takiej postaci jak profesor Szyszko. E, naukowiec, e, wielokrotny minister ochrony środowiska. I chciałbym tutaj też Państwu zwrócić uwagę, że to jest jeden z twórców takiego chyba jedynego na świecie systemu finansowania ochrony środowiska, jaki jest w Polsce. Czyli wykorzystanie naszego potencjału, czyli z opłat za korzystanie ze środowiska i oczywiście środków zewnętrznych norweskich, do środków unijnych, w taki sposób, aby jak najlepiej poprawiać to środowisko i te środki, żeby były jak najlepiej wykorzystane. A w jaki sposób? Jest to system, w który wchodzi Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, Wojewódzkie Fundusze Ochrony Środowiska i Bank Ochrony Środowiska. Takiego systemu nigdzie nie ma. Chińczycy chcieli skopiować od Polaków. Nie wiem, czy oni to zrobili, czy nie, przyjeżdżali i chcieli to wprowadzić. Ale jeżeli mówimy o profesorze Janie Szyszko, to też muszę właśnie wspomnieć o zrównoważonym rozwoju. W dwa tysiące szesnastym roku był inicjatorem, że nasz Sejm się zajął właśnie tym programem zrównoważonego rozwoju i ten program zaczął być realizowany.